Cicha bohaterka Clara Mitchell pracowała w tym miejscu od 3 lat. Była cichą kobietą, która serwowała śniadanie o 6, lunch o 12 i kolację o 18 dla komandosów Navy SEALs stacjonujących w wysuniętej bazie operacyjnej Falcon. W czepku na włosach, z opuszczonym wzrokiem, rzadko mówiła coś więcej niż uprzejme „co podać” do operatorów przechodzących przez jej linię. Kiedy wrogim bojownikom udało się przełamać obronę bazy, a jej bracia z NSEA LES zostali obezwładnieni, Clara nie wpadła w panikę jak reszta personelu kuchennego. Zamiast tego zdjęła fartuch, sięgnęła pod przemysłową zamrażarkę i wyciągnęła broń, która sprawiła, że najbliższy napastnik zastygł w szoku. W tej chwili stało się jasne, że kucharka była kimś znacznie więcej, niż się wydawało. Wysunięta baza operacyjna Falcon stała niczym betonowa bryła wykuta w surowej afgańskiej pustyni, a jej mury wznosiły się jako pomnik długiej obecności Ameryki w krainie naznaczonej niekończącą się wojną. Stacjonowało tam 300 osób, ale sercem bazy był zespół SEAL Team 712, elitarni wojownicy narodu. Mężczyźni, którzy znikali w nocy na misje, które nigdy nie miały pojawić się w oficjalnych rejestrach. W wieku 29 lat Clara Mitchell pracowała w stołówce dokładnie 3 lata, 2 miesiące i 16 dni. Znana niegdyś jako starszy sierżant Clara Mitchell z 75. Pułku Rangersów, była jedną z najbardziej obiecujących spadochroniarzy armii. Ukończyła szkołę Rangersów z najlepszym wynikiem w swojej klasie, uzyskała kwalifikację eksperta strzelectwa z 7 różnymi broniami i otrzymywała przydziały do najtrudniejszych misji specjalnych, jakie armia mogła zaoferować. Jej przejście od elitarnego operatora do obowiązków kuchennych nie było natychmiastowe. Zaczęło się od jej ostatniej misji jako Rangersa, operacji w Syrii, gdzie otrzymała rozkaz wyeliminowania celu o wysokiej wartości, który okazał się znacznie młodszy niż kiedykolwiek się spodziewała. Zdecydowanie za młody. Ta misja, choć udana, pozostawiła bliznę, której medale i odznaczenia nigdy nie mogły uleczyć. Mimo czekających na nią awansów, Clara poprosiła o przeniesienie z dala od walki, powołując się na powody osobiste, które przełożeni zaakceptowali, nie domagając się szczegółów. Ci, którzy oddali wszystko swojemu krajowi, zasłużyli na prawo do wycofania się, gdy ciężar stawał się zbyt trudny do udźwignięcia. Została przydzielona do obsługi żywieniowej w bazie FB Falcon, gdzie jej umiejętności logistyczne nadal miały znaczenie, ale nikt nie prosił jej o decydowanie, kto ma żyć, a kto umrzeć. Przez 3 lata ten układ działał bez zarzutu. Clara odnalazła spokój w przygotowywaniu posiłków, zamiast pociągać za spusty.
Czuła cichą dumę, obserwując zespół SEAL Team 7, który wyruszał dobrze nakarmiony i gotowy, wiedząc, że wspiera ich misję, nie będąc częścią samej przemocy. Była to prosta, ale konieczna praca, która pozwoliła jej w końcu odpocząć od koszmarów, które prześladowały ją podczas misji bojowych. Zespół SEAL Team 7 zaakceptował jej obecność z tą samą łatwą obojętnością, jaką doświadczeni wojownicy darzyli personel wsparcia. Cenili dobre posiłki i niezawodną obsługę, ale nigdy nie dociekali jej przeszłości. Dla nich Klara była mamą, kucharką, która trzymała ich dobrze nakarmionych i która zawsze miała kawę czekającą na ich powrót z terenu. Ich liderem był dowódca Daniel Foster, weteran 15 lat w siłach specjalnych Marynarki Wojennej, szanowany za ostry umysł taktyczny i spokojną stabilność, która sprawiała, że ludzie podążali za nim bez wahania. W wieku 38 lat dowódca Daniel Foster wiedział już wystarczająco dużo, aby zdawać sobie sprawę, że nie każdy pracujący na stanowiskach wsparcia wybrał to z własnej woli. I był na tyle mądry, by nie wtrącać się w sprawy, którymi ludzie nie chcieli się dzielić. Jego zastępcą był starszy podoficer Luis Ortega, ekspert od broni, który potrafił sprawić, że każda broń palna działała z zabójczą precyzją. Ortega zauważył u Clary szczegóły, które inni przeoczyli. Sposób, w jaki poruszała się po kuchni, jakby to było pole bitwy, jak jej oczy nieustannie skanowały otoczenie w poszukiwaniu niebezpieczeństwa, nawet podczas serwowania posiłków, jak trzymała się plecami do ścian i zawsze znała każde dostępne wyjście. Mimo to Ortega był wystarczająco mądry, by rozpoznać innego żołnierza, który celowo wycofał się z walki i uszanował ten wybór w milczeniu. Reszta jednostki składała się ze specjalistów od materiałów wybuchowych, ekspertów od komunikacji, sanitariuszy i bojowników do walki w zwarciu. Wszyscy byli doświadczonymi profesjonalistami, zahartowanymi przez wiele misji i rozumieli, że każdy w bazie FB Falcon miał jakiś cel, niezależnie od tego, czy był on otwarcie uznawany, czy cicho osobisty. Nikt z nich nie zdawał sobie sprawy, że codzienny harmonogram Clary obejmował znacznie więcej niż gotowanie. Każdego ranka o 4:30, zanim reszta bazy się obudziła, przeprowadzała własną, cichą inspekcję obrony stołówki. Zapamiętywała każde drzwi, każdy punkt strategiczny i każde narzędzie lub sprzęt, które w razie potrzeby mogłyby służyć jako broń. Pod przemysłową zamrażarką, owinięte w wodoodporny plastik i ukryte za środkami czystości, których dotykała tylko ona, leżała jej skrytka z bronią i sprzętem, które zbierała przez 3 lata.
Dla niej nie była to paranoja. To było przygotowanie. Klara nauczyła się w czasie walki, że niebezpieczeństwo nadchodzi bez ostrzeżenia, a przetrwanie często zależy od przewidywania tego, czego inni nigdy nie brali pod uwagę. Miała nadzieję, że nigdy nie będzie zmuszona polegać na tej skrytce. Ale wiedziała, że sama nadzieja nie jest strategią, która utrzymuje ludzi przy życiu, gdy wybucha chaos. Rankiem 15 października nadszedł chaos. Klara była w trakcie gotowania śniadania, gdy pierwszy wybuch wstrząsnął zewnętrznymi murami bazy FB Falcon. Początkowa eksplozja była na tyle odległa, że większość personelu wzruszyła ramionami, uznając ją za rutynowe unieszkodliwianie ładunków lub ćwiczenia. Jednak instynkt bojowy Clary podpowiedział jej coś innego. Natychmiast rozpoznała huk nadlatujących granatów z napędem rakietowym, a jej umysł taktyczny zaczął mapować kąty ataku i czasy reakcji, zanim drugi wybuch potwierdził jej podejrzenia. 30 sekund później alarm bazy zawył na dobre, jego przenikliwy dźwięk sygnalizował kontakt z wrogiem i nakazywał wszystkim zajęcie pozycji obronnych. Przez okna stołówki Klara widziała żołnierzy pędzących do ufortyfikowanych stanowisk, podczas gdy oficerowie wydawali rozkazy i organizowali środki zaradcze. Jednak coś było nie tak z tym schematem. Wybuchy rozbrzmiewały z kilku stron naraz, wskazując na skoordynowany atak napastników, którzy znali układ bazy w najdrobniejszych szczegółach. Jeszcze bardziej niepokojące było to, że wybuchy nie były przypadkowe. Uderzały w konkretne cele z premedytacją. To nie była robota przypadkowych bojowników. To był znak zdyscyplinowanej operacji wojskowej. Klara kontynuowała pracę przy piecu, pozornie spokojna, podczas gdy jej wyostrzone uszy śledziły rozmowy radiowe zespołów ochrony, a oczy obserwowały rozwijającą się bitwę przez szybę. Lata walki nauczyły ją, że panika zabija szybciej niż kule, a rutyna może być kotwicą moralną, gdy wszystko inne się wali. Wewnątrz jednak jej mózg pracował na najwyższych obrotach, analizując zagrożenia i przygotowując się na ewentualności, których standardowe plany obrony prawdopodobnie nie uwzględniały. Trzecia fala eksplozji uderzyła bliżej, bardziej precyzyjnie, niszcząc centrum komunikacji bazy i sieć energetyczną. Przez okno kuchni Klara obserwowała, jak napastnicy metodycznie odcinają bazę FB Falcon od możliwości wezwania pomocy lub koordynacji z wyższym dowództwem. Ktokolwiek dowodził tym atakiem, wiedział dokładnie, jak odizolować bazę od pomocy z zewnątrz. Właśnie wtedy Klara zobaczyła infiltratorów. Przez mgłę dymu i chaos wybuchów postacie w ciemnym sprzęcie taktycznym przedarły się przez części obwodu, które powinny być nietykalne. Poruszali się z dyscypliną, prawidłowo kryjąc się i posuwając się naprzód z technikami, które świadczyły o latach treningu i prawdziwego doświadczenia bojowego. To nie byli zbieranina partyzantów czy przypadkowych bojowników. To był zespół zawodowych żołnierzy realizujących misję z dokładnym planowaniem.
Klara naliczyła co najmniej 20 osób w pierwszej fali, wszyscy uzbrojeni w zaawansowaną broń i wyposażeni w sprzęt, który wskazywał na duże fundusze i zorganizowane wsparcie. Ich natarcie nie było przypadkowe. Zmierzali w stronę konkretnych celów: dowództwa, centrum komunikacji i co sprawiło, że żołądek Clary ścisnął się ze strachu, koszar zespołu SEAL Team 7. Z punktu obserwacyjnego w kuchni z narastającym przerażeniem patrzyła, jak napastnicy otaczają budynek, w którym odpoczywali jej ludzie. Zespół SEAL Team 7 został zaskoczony w czasie, który powinien być rutynowym odpoczynkiem. Uwięzieni i w mniejszości byli najgroźniejszymi wojownikami w bazie. Ale nawet oni zostali otoczeni w stosunku 4 do 1, bez przewagi terenu. Walka o koszary trwała dokładnie 7 minut. Klara odliczała czas na zegarze na ścianie kuchni, obserwując, jak najlepsi z Ameryki stawiają opór wbrew niemożliwym szansom. Komandosi SEALs walczyli z precyzją i pracą zespołową, które uczyniły ich legendami. Ale wróg przestudiował tę bitwę z wyprzedzeniem i miał przewagę liczebną oraz lepsze pozycje. Jednego po drugim widziała, jak jej ludzie padają. Nie zabici, ale obezwładnieni. Pociski nieśmiercionośne i strzałki mówiły jej, że napastnicy nie chcieli krwi, chcieli wziąć jeńców. Dowódca Daniel Foster został pierwszym, który padł, trafiony czymś, co wyglądało na strzałkę usypiającą, gdy próbował kierować obroną swojego zespołu. Główny podoficer Ortega wytrzymał pół minuty dłużej, obezwładniając dwóch napastników, zanim został przytłoczony i skrępowany. W niecałe 10 minut cały zespół został schwytany, związany i przygotowany do transportu. Przez okno stołówki oczy Clary śledziły, jak mężczyźni, których karmiła przez 3 lata, byli bezwładnie wleczeni do pojazdów, które zdawały się pojawiać znikąd. To nie był zwykły nalot. To było skalkulowane porwanie, przeprowadzone z precyzją przeciwko najbardziej obawianym operatorom specjalnym Ameryki. Tymczasem regularni obrońcy bazy wciąż byli uwikłani w swoją własną, desperacką walkę. Atak został zorganizowany w taki sposób, aby obezwładnić linie obronne, pozostawiając prawdziwy cel, pojmanie zespołu SEAL Team 7 na swobodny rozwój wydarzeń. Zanim siły bezpieczeństwa zorientowały się, co się stało, zespół był już ładowany do pojazdów transportowych, znikając w afgańskiej dziczy. Klara pozostała zamrożona w kuchni, obserwując gasnące światła tylnych lamp. Coś głęboko w niej obudziło się. Przez 3 lata była starszym sierżantem Clarą Mitchell, emerytowaną z walki, kobietą, która wybrała spokój służby nad brutalność wojny. Ale widok jej zespołu wleczonego przez wrogie ręce na nowo rozpalił część jej duszy, którą obowiązki kuchenne trzymały w uśpieniu.
Z celowym spokojem zdjęła fartuch i czepek. Każdy jej ruch niósł w sobie zabójczą intencję. Jej ręce znalazły wodoodporną skrzynkę pod zamrażarką, tę, której obiecała sobie nigdy nie otwierać. Waga noża bojowego była natychmiast znajoma, podobnie jak dotyk kompaktowego pistoletu i narzędzi przeznaczonych do tropienia i atakowania celów za liniami wroga. Po raz pierwszy od 3 lat starszy sierżant Clara Mitchell wróciła na polowanie. Przemiana nastąpiła natychmiast i całkowicie. Kobieta, która wyszła ze stołówki, nie była już kucharką, za którą wszyscy ją uważali. Jej postawa była ostrzejsza, kroki płynne, a w oczach miała chłodną intensywność kogoś, kto przeszedł od opiekuna do drapieżnika. Jej pierwszym zadaniem było zebranie informacji. Napastnicy byli zbyt dobrze poinformowani o obronie i rutynach bazy FB Falcon, aby to był przypadek. Ktoś od wewnątrz przekazał poufne dane, a Clara wiedziała, że musi odkryć zdrajcę, zanim będzie mogła uratować swój zespół. Clara przedarła się przez dym i zamieszanie w kierunku centrum komunikacji, poruszając się z tą samą ostrą świadomością, która niosła ją przez liczne misje bojowe. Obiekt był uszkodzony, ale nadal działał i szybko podłączyła się do protokołów awaryjnych, które pomogły jej poskładać sytuację w całość. Atak został zaplanowany z brutalną precyzją, aby zbiec się ze zmianą w rotacji ochrony, pozostawiając 40-minutowe okno, gdy obrona była najsłabsza, a koordynacja najmniejsza. Wróg wykorzystał tę lukę, aby przełamać obwód, unieruchomić kluczowe cele i zgarnąć swoją nagrodę – zespół SEAL Team 7. Zanim baza mogła zorganizować właściwą odpowiedź, okazało się, że to, co umożliwiło to wszystko, było jeszcze bardziej niepokojące. Ktokolwiek to zaplanował, miał intymną wiedzę o układzie bazy, harmonogramach, procedurach obronnych i danych personalnych. Taki poziom szczegółowości mógł pochodzić tylko od informatora z odpowiednimi uprawnieniami. Clara weszła w bazę danych personelu, krzyżując dzienniki dostępu z chronologią ataku, a wyniki potwierdziły jej najgorsze obawy. Ktoś wewnątrz bazy FB Falcon karmił wroga informacjami przez co najmniej pół roku, przygotowując grunt pod schwytanie zespołu SMAL Team 7. Zdrajcą był podpułkownik Steven Rohr, oficer wykonawczy odpowiedzialny za nadzór nad bezpieczeństwem. Jego uprawnienia obejmowały każdy aspekt operacji bazy. Znał szczegółowo ruchy zespołu SEAL Team 7, a jego zapisy finansowe wykazywały wpłaty, które odpowiadały każdemu wyciekowi informacji w ciągu ostatniego roku. Ale zdemaskowanie zdrajcy nie przywróciło jej ludzi. Aby to zrobić, Clara musiała wytropić pojazdy, które ich zabrały, i dowiedzieć się, gdzie są przetrzymywani. Doświadczenie nauczyło ją, że zawodowi porywacze zawsze działają z przygotowanych twierdz, wystarczająco bezpiecznych, aby utrzymać jeńców tej klasy.
Używając systemu wywiadowczego, który wciąż działał, zaczęła mapować znane kryjówki i obiekty wroga w promieniu 50 kilometrów od bazy w B-Falcon. Ktokolwiek zabrał komandosów SEALs, potrzebował miejsca na tyle odległego, aby uniknąć wykrycia, na tyle ufortyfikowanego, aby utrzymać 12 elitarnych Amerykanów i wystarczająco dobrze zaopatrzonego, aby wytrzymać próbę odbicia. Opcje szybko się zawęziły. Trzy lokalizacje pasowały do opisu. Opuszczona kopalnia w górach na północny zachód od bazy, nieczynny radziecki kompleks wojskowy na wschodzie i sieć jaskiń od dawna używanych przez grupy bojowników. Klara ostrożnie rozważyła każdą z nich. Kopalnia była zbyt odsłonięta, bez solidnego terenu obronnego. Jaskinie były zbyt trudne do dotarcia pojazdami i brakowało im infrastruktury do bezpiecznego przetrzymywania więźniów. Pozostała radziecka instalacja, cicha od 2 dekad, ale wciąż stojąca z utwardzonymi budynkami, idealnymi do aresztowania. Jej kolejną przeszkodą była kwestia osobista. Musiała zdecydować, czy czekać na oficjalny zespół ratunkowy, czy wziąć sprawy w swoje ręce. Zgodnie z procedurami powinna przekazać informacje wyżej i czekać na odpowiednio wspieraną misję, ale wiedziała, że to zajmie dni, aby zorganizować. Informacje wywiadowcze sugerowały, że zespół SEAL Team 7 zostanie przeniesiony w ciągu 24 godzin. Zegar już działał na jej niekorzyść. Decyzja tak naprawdę nie była w ogóle decyzją. Dowódca Foster, starszy podoficer Ortega i reszta zespołu zbudowali swoje kariery na wyciąganiu innych z beznadziejnych sytuacji. Zasłużyli na kogoś, kto byłby gotów podjąć takie same ryzyko dla nich. Klara wiedziała również, że miała przewagi, których żaden zewnętrzny oddział nie mógłby dorównać. Znała tych ludzi osobiście, wiedziała, jak reagują pod presją i mogła koordynować z nimi w sposób, w jaki nie mogliby tego zrobić obcy. Lata spędzone na serwowaniu im posiłków dały jej cichą mapę ich temperamentów, mocnych stron i instynktów. Wiedzę, którą mogła zamienić w przewagę. Przez 2 godziny przygotowywała się, zbierając sprzęt ze swojej ukrytej skrytki i plądrując zapasy, do których miała dostęp, nie wzbudzając podejrzeń. Każdy przedmiot został wybrany w jednym celu – uderzenie w pojedynkę, aby sprowadzić swój zespół do domu. Sprzęt Clary został wybrany z precyzją, dostosowany do uderzenia jednej kobiety w ufortyfikowany kompleks. Lekkie bronie do precyzyjnych strzałów, tylko niezbędne rzeczy do utrzymania mobilności i specjalistyczne narzędzia do przełamywania obrony. Opuszczona radziecka instalacja leżała 30 kilometrów na wschód od bazy FB Falcon, dostępna tylko przez kręte górskie ścieżki, które oferowały ukrycie, ale spowalniały jej postęp. Jej plan był jasny. Rozpoznać teren za dnia, ustalić rotację strażników i pozycje obronne, a następnie uderzyć przed świtem, gdy czujność ludzi byłaby na najniższym poziomie.
Podróż do obiektu zajęła jej 6 wyczerpujących godzin, podczas których przemykała przez wrogi teren. Trening bojowy Clary pozwolił jej prześlizgnąć się niezauważenie przez obszar, który byłby nieprzejezdny dla cywilów, chociaż nawet jej umiejętności zostały wystawione na próbę przez wymagania działania w pojedynkę głęboko na terytorium wroga. Sama instalacja była większa, niż sugerowały dane wywiadowcze, a jej budynki były ufortyfikowane i wyraźnie aktywne, z widocznymi śladami zorganizowanego i ciągłego użytkowania. Zliczyła nie mniej niż 30 wrogich osób podczas swojego rozpoznania, wszyscy dobrze uzbrojeni i zdyscyplinowani, a ich ruchy zdradzały zawodowe doświadczenie wojskowe. Ich postawa obronna była jednak skierowana do wewnątrz, mająca na celu utrzymanie jeńców przed ucieczką, a nie zapobieganie przedostaniu się intruzów. To błędne przekonanie dało Klarze luki, które mogła wykorzystać. Patrole podążały za przewidywalnymi wzorcami, a ich komunikacja miała luki, przez które doświadczony infiltrator mógł się prześliznąć. Jej obserwacja potwierdziła to, czego się obawiała. Zespół SEAL Team 7 był przetrzymywany w centralnym budynku, ufortyfikowanej strukturze używanej niegdyś do radzieckiej komunikacji. Obecność strażników była duża, ale ich rutyny powtarzały się z taką regularnością, że tworzyły okna dla operatora jej kalibru. Dokładnie o 3:00, gdy zmęczenie otępiało czujność, a rotacje strażników były najrzadsze, Klara rozpoczęła swój atak. Każdy jej ruch był przemyślany, profesjonalny i cichy. Jedna po drugiej unieszkodliwiała strażników na obwodzie, pozostawiając ich przy życiu, ale nieprzytomnych. To była akcja ratunkowa, a nie zemsta. Przeniknięcie przez obronę centralnych budynków wymagało jej najbardziej wyrafinowanych umiejętności. Zamki elektroniczne, czujniki ruchu i połączone systemy komunikacji – wszystko musiało zostać precyzyjnie ominięte. Każda porażka groziła włączeniem alarmów. Lata tajnych operacji opłaciły się, gdy krok po kroku demontowała sieć bezpieczeństwa, torując sobie drogę prosto do swojego zespołu. Wewnątrz znalazła zespół SEAL Team 7 zgromadzony w dawnej sali komunikacyjnej. Mężczyźni byli przytomni, z rękami związanymi za plecami, ale poza tym cali i zdrowi. Dowódca Daniel Foster podniósł wzrok, na jego twarzy pojawiło się zaskoczenie, które w ciągu kilku sekund ustąpiło miejsca uznaniu i szacunkowi. Klara, szepnął, a jego głos był pełen zaskoczenia i rodzącego się zrozumienia. Starszy sierżant Clara Mitchell, 75. Pułk Rangersów, odpowiedziała spokojnie, już przecinając jego więzy.
Jestem tutaj, żeby zabrać was do domu. Ucieczka wystawiła na próbę każdej jej umiejętności. Prowadzenie 12 niedawno uwolnionych komandosów SEALs przez wrogi teren bez pojazdów i wsparcia powietrznego było trudnym zadaniem, które rzucało wyzwanie zarówno jej przywództwu, jak i instynktom bojowym. Ale zespół SEAL Team 7 był wykuty z tej samej stali co ona. Po uwolnieniu dostosowali się natychmiast, zmieniając się z jeńców w drapieżników. Samotna misja Clary stała się wspólnym atakiem, gdy 13 zahartowanych wojowników odwróciło rolę, uderzając w wroga, który przygotował się do pilnowania więźniów, a nie do odparcia pełnego kontrataku ze strony najgroźniejszych operatorów Ameryki. Walka o radziecki kompleks trwała 45 minut, po czym zakończyła się całkowitym unicestwieniem sił wroga, które schwytały zespół SEAL Team 7. Rozpoznanie i precyzyjne uderzenie Clary przygotowały grunt, ale to połączona siła 13 doświadczonych operatorów zamieniła to, co zaczęło się jako akcja ratunkowa, w druzgocącą klęskę dla ich porywaczy. Gdy zespół przegrupowywał się, aby wrócić do bazy FB Falcon, dowódca Daniel Foster podszedł do niej. Niskim głosem zapytał: muszę wiedzieć, kto tak naprawdę gotował mi śniadanie przez ostatnie 3 lata? Klara spojrzała na niego ze spokojną pewnością, z wyrazem twarzy kogoś, kto pogodził się ze swoją przeszłością i teraźniejszością. Ktoś, kto chciał podawać jedzenie, zamiast walczyć. Ktoś, kto nauczył się, że czasami nie możesz wybrać swojej roli, gdy twoi ludzie cię potrzebują. Odpowiedziała po prostu. Debriefing zespołu SEAL Team 7 trwał 6 godzin i zaowocował raportami, które pozostałyby tajne, ale miałyby kształtować doktrynę w operacjach specjalnych przez lata. Występ Clary przyniósł jej natychmiastowe oferty powrotu do służby czynnej z awansami i pożądanymi przydziałami, jeśli tylko by ich chciała. Odrzuciła każdą ofertę. Nie jestem gotowa, by znów być pełnoetatowym wojownikiem, powiedziała Fosterowi w prywatnej rozmowie. Ale nie będę stała z boku, udając, że jestem tylko kucharką, jeśli moi ludzie są w niebezpieczeństwie. Musi być jakiś złoty środek. Odpowiedź nadeszła z nieoczekiwanego miejsca. W ramach społeczności operacji specjalnych rozwijano nowe programy dla personelu, który mógłby wtopić się w środowiska cywilne, ale pozostać gotowym do działania, gdy nadejdzie kryzys. Rzadkie połączenie umiejętności Clary, jej zdolność do znikania w rolach wsparcia i udowodniona gotowość do walki, gdy chwila tego wymagała, uczyniły ją idealną kandydatką. 6 miesięcy później starszy sierżant Clara Mitchell została po cichu przydzielona do tajnej inicjatywy, która umieszczała byłych operatorów na stanowiskach wsparcia w bazach na całym świecie. Jej oficjalny tytuł brzmiał Kierownik do spraw obsługi żywieniowej, ale jej prawdziwą misją było zapewnianie nadzoru nad bezpieczeństwem i szybkiego reagowania kryzysowego dla personelu o wysokiej wartości.
Nadal serwowała śniadanie o 6, lunch o 12 i kolację o 18, ale teraz robiła to z pełnym wsparciem dowódców, którzy rozumieli, że czasami najsilniejsi strażnicy to ci, których nikt nie podejrzewał. Zespół SEAL Team 7 powrócił do służby z odnowioną pewnością, wiedząc, że ich baza jest chroniona przez kogoś, kto już udowodnił, że przejdzie przez ogień, aby sprowadzić ich z powrotem żywych. Nadal nazywali ją mamą, ale słowo to teraz niosło ze sobą szacunek zarezerwowany dla wojownika, który zdobył swoje miejsce czynami, a nie tytułami. Klara odnalazła równowagę w swoich dwóch tożsamościach. Była kucharką, która trzymała amerykańską elitę dobrze nakarmioną do walki i obrońcą, która mogła przeistoczyć się z opiekuna w bojownika w jednej chwili. Jej nowa kuchnia była większa niż ta w bazie FB Falcon, obsługująca personel z różnych gałęzi operacji specjalnych. Klara podchodziła do niej z takim samym skupieniem, jakie kiedyś wnosiła w walkę, upewniając się, że każdy posiłek jest precyzyjny, każdy szczegół uwzględniony, a każdy żołnierz pod jej opieką gotowy na nadchodzące misje. Pod przemysłową zamrażarką, owinięta w wodoodporny plastik i ukryta za zapasami, których dotykała tylko ona, leżała kolejna skrytka z bronią i sprzętem, o których użycie modliła się, by nigdy nie musiała. Ale Klara wiedziała, że nadzieja nie jest strategią przetrwania. Doświadczenie nauczyło ją, że różnica między zwycięstwem a porażką często sprowadza się do posiadania odpowiedniej osoby w gotowości, gdy niemożliwe staje się rzeczywistością. Późno w nocy, gdy baza była cicha, a jej kuchnia w końcu spokojna, Klara czasami stała przy oknie, wpatrując się w gwiazdy nad jakimkolwiek krajem, w którym akurat służyła. Rozmyślała nad wyborami, które ją tu zaprowadziły, nad równowagą, którą w końcu osiągnęła między wojownikiem, którym kiedyś była, a strażnikiem, którym zdecydowała się stać. Znowu była niewidoczna, ale tym razem była to inna forma niewidoczności. Zamiast ukrywać swoje umiejętności, cicho używała ich do osłaniania innych w sposób, którego nikt wokół niej nigdy w pełni nie rozpozna. Stanowiła dowód na to, że najskuteczniejsi wojownicy nie zawsze są tymi, którzy noszą karabiny na pierwszej linii frontu. Czasami są to ci, którzy stoją za ladą, oferując jedzenie i cichą siłę z niezachwianym oddaniem. Żołnierze i marynarze, którzy przechodzili obok jej okna po śniadanie, mogli nigdy nie zdawać sobie sprawy, że kucharka nakładająca im jajka była również ich najbardziej niezawodnym obrońcą. Ale Clara Mitchell wiedziała, a ta wiedza dawała jej poczucie celu znacznie większe niż jakikolwiek medal czy awans. Znalazła swoje miejsce nie jako łowca czy ofiara, nie wyłącznie jako wojownik czy cywil, ale jako coś rzadszego. Strażnik, który chronił strażników. Niewidzialna siła, która utrzymywała najbardziej widocznych bohaterów Ameryki w bezpieczeństwie i gotowości na każdą walkę, która leżała przed nimi.
A jeśli nadejdzie dzień, kiedy jej ludzie ponownie staną w obliczu niebezpieczeństwa, kiedy niemożliwe stanie się konieczne, a niewyobrażalne stanie się rzeczywistością, Clara będzie gotowa. Nie dlatego, że tęskniła za walką, ale dlatego, że nauczyła się, że czasami największym aktem miłości jest gotowość bycia niebezpiecznym dla tych, których przysięgłaś chronić. Kuchnia zawsze będzie czekać na jej powrót, gdy bitwa się skończy. Do tego czasu będzie kimkolwiek, kim jej ludzie będą potrzebowali, żeby była. Niektóre z najważniejszych bitew toczą się pod imionami, które nigdy nie zostaną zapisane w historii. Ich czyny są zapieczętowane w raportach, które nigdy nie zostaną przeczytane. Clara Mitchell była żywym dowodem na to, że bohaterstwo nie zawsze krzyczy, że prawdziwa siła nie zawsze wiąże się z wstążkami i rangami i że najpotężniejsi obrońcy często wyglądają jak wszyscy inni. Była kucharką, która mogła stać się bronią. Opiekunem, który mógł przeistoczyć się w bojownika. Niewidzialnym strażnikiem, stojącym na warcie nad najbardziej celebrowanymi wojownikami Ameryki. W świecie, w którym zagrożenia mogą pojawić się bez ostrzeżenia, a bezpieczeństwo nigdy nie jest pewne, to połączenie cichego oddania i zabójczych umiejętności było cenniejsze niż jakiekolwiek narzędzie w arsenale. Clara rozumiała, że niektóre historie najlepiej pozostawić nieopowiedziane, a niektóre umiejętności niewypowiedziane. Jej największe dziedzictwo nie było w tajnych misjach czy walkach, które przeżyła. Było w cichych śniadaniach, gdzie zmęczeni operatorzy znajdowali promyk spokoju. W gorących posiłkach czekających po brutalnych ćwiczeniach. W stałej obecności, która przypominała wojownikom, że są cenieni za coś więcej niż tylko ich waleczność. Księgi historii mogą nigdy nie zapisać jej imienia, a jej działania mogą pozostać ukryte długo po tym, jak zwycięstwa, które zapewniły, zostaną zapomniane. Ale Clara Mitchell stała się żywym dowodem na to, że bohaterstwo często ukrywa się w ciszy. Jeśli podoba Ci się ta historia i chcesz zobaczyć więcej podobnych, zasubskrybuj kanał Ciche Bohaterstwo.